Wyobraźcie sobie małe miasteczko, gdzie tajemniczy kolegiant kontroluje finanse, a ścieżki rowerowe powstają nielegalnie. Brzmi jak scenariusz filmu? To rzeczywistość Zielonki, która właśnie stała się epicentrum lokalnego skandalu.
Chwila, chwila. Tajemniczy kontroler finansów i nielegalne ścieżki rowerowe? To brzmi jak mieszanka thrillera politycznego i absurdalnej komedii. Co tam się właściwie dzieje?
No cóż, to dopiero początek tej fascynującej historii. Wszystko zaczęło się dwudziestego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, kiedy burmistrz Zielonki zwołał nadzwyczajną sesję Rady Miasta. Powód? Konieczność naprawienia, jak to określono, oczywistych błędów w budżecie i prognozie finansowej.
Hmm, czy to oczywiste błędy w finansach miasta? To nie brzmi dobrze. Jakie to były błędy?
I tu właśnie wkracza na scenę tajemniczy kolegiant. Według burmistrza to osoba, która opiekuje się budżetem miasta i ma do niego codzienny, bezpośredni dostęp. Brzmi to jak postać z powieści szpiegowskiej, prawda?
No tak, to brzmi dość... Um, nietypowo. Czy mieszkańcy wiedzą, kim jest ten kolegiant?
Niestety nie. Tożsamość kolegianta pozostaje tajemnicą, co tylko podsyca atmosferę podejrzeń. Stowarzyszenie Jawna Zielonka, reprezentujące interesy mieszkańców, zadaje więc kluczowe pytanie. Gdzie są nasze pieniądze?
To pytanie jest jak najbardziej na miejscu. Czy wiadomo, o jakich kwotach mówimy?
Uff, no właśnie. trzydziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Rada Miasta, bez żadnej dyskusji, jednogłośnie przyjęła uchwałę o nowym zadłużeniu miasta na sumę prawie osiem milionów złotych. To ogromna kwota dla tak małego miasta jak Zielonka.
Osiem milionów złotych i to bez dyskusji. Jak to możliwe, że tak ważna decyzja przechodzi bez debaty?
To właśnie jeden z wielu aspektów, które budzą niepokój mieszkańców. Co więcej, burmistrz, który był inicjatorem tej decyzji, w czasie kampanii wyborczej bagatelizował problem rosnącego zadłużenia miasta. Wyobraź sobie, jak to wpływa na zaufanie do władz lokalnych.
No tak, to musi być frustrujące dla mieszkańców. Czy podejmują jakieś działania w tej sprawie?
Zdecydowanie tak. Stowarzyszenie Jawna Zielonka aktywnie działa na rzecz transparentności i rozliczalności władz. Składają petycje, organizują spotkania, informują opinię publiczną. Ale to nie koniec problemów Zielonki.
O, czyli jest więcej? Co jeszcze dzieje się w tym miasteczku?
No cóż, mamy jeszcze sprawę nielegalnej ścieżki rowerowej. W październiku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Powiatowy Inspektor Nadzoru Budowlanego wydał postanowienie stwierdzające samowolę budowlaną przy jej budowie.
Chwila, moment, nielegalna ścieżka rowerowa? Jak to w ogóle możliwe?
Wyobraź sobie, że projekt, którego inwestorem jest miasto Zielonka, realizowany był bez wymaganego pozwolenia na budowę. To poważne naruszenie prawa budowlanego, które może skutkować koniecznością rozbiórki ścieżki.
To brzmi jak kompletny chaos. Jak mieszkańcy radzą sobie z tą sytuacją?
Cóż, mieszkańcy Zielonki nie pozostają bierni. Stowarzyszenie Jawna Zielonka podejmuje różne inicjatywy. Na przykład złożyli petycję w sprawie aranżacji murali w przestrzeni miejskiej.
Murali? To dość nieoczekiwany zwrot w tej historii. Jaki to ma związek z problemami finansowymi i budowlanymi?
No widzisz, to reakcja na utratę oficyny muzealnej, gdzie przechowywane były pamiątki związane z historią Zielonki. Mieszkańcy chcą w ten sposób nie tylko upiększyć miasto, ale przede wszystkim ocalić od zapomnienia jego historię. To taki symboliczny gest oporu wobec niegospodarności władz.
Hmm, to faktycznie ciekawe podejście. Łączenie sztuki z zachowaniem historii i jednocześnie forma protestu. A czy są jeszcze inne obszary, w których mieszkańcy próbują wpłynąć na decyzje miasta?
Tak, angażują się również w ochronę środowiska. Stowarzyszenie złożyło petycję w sprawie ochrony pomników przyrody, szczególnie wiekowych dębów, które są charakterystyczne dla krajobrazu Zielonki. To pokazuje, że mieszkańcom zależy nie tylko na finansach, ale także na przyrodniczym dziedzictwie miasta.
To naprawdę godne podziwu. A jak na te wszystkie inicjatywy reagują władze miasta?
No cóż, komunikacja między władzami a mieszkańcami pozostawia wiele do życzenia. Weźmy na przykład posiedzenie Komisji Inwestycji, które odbyło się osiemnastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Miało ono omówić sprawy bieżące dotyczące trwających inwestycji, ale jak donosi stowarzyszenie, spotkanie to przyniosło więcej pytań niż odpowiedzi.
To musi być niezwykle frustrujące dla mieszkańców. Czy jest jakaś nadzieja na poprawę tej sytuacji?
Cóż, na horyzoncie pojawia się nowe prawo dotyczące planu ogólnego miasta. To może być szansa na zmianę, ale jednocześnie budzi obawy. Prawo to ma wpływ na możliwości zabudowy na prywatnych działkach, rozbudowy, a także zmian w przestrzeniach publicznych, takich jak ulice, place czy parki.
To rzeczywiście może mieć ogromny wpływ na życie mieszkańców. Czy oni są świadomi tych zmian?
Niestety, według stowarzyszenia, mieszkańcy nie otrzymują wystarczających informacji na ten temat z Urzędu Miasta.
Dlatego Stowarzyszenie Jawna Zielonka stara się informować i edukować mieszkańców o tych zmianach. To pokazuje, jak ważna jest rola organizacji pozarządowych w kontrolowaniu władzy i informowaniu społeczeństwa.
Ta historia Zielonki to fascynujący przykład tego, jak ważna jest aktywność obywatelska na poziomie lokalnym. Mamy tu wszystko. Tajemnicze postaci, kontrowersyjne decyzje finansowe, nielegalne inwestycje i obywateli, którzy próbują przebić się przez mur milczenia.
Dokładnie tak. To pokazuje, że nawet w małym mieście mogą dziać się rzeczy, które przypominają scenariusz politycznego thrillera. Ale co najważniejsze, ta historia podkreśla, jak istotna jest transparentność w zarządzaniu miastem i aktywne zaangażowanie mieszkańców w sprawy lokalne.
Zgadzam się. To także przypomnienie, że demokracja dzieje się nie tylko na szczeblu krajowym, ale przede wszystkim lokalnie, w naszych miastach i gminach.
Absolutnie. I myślę, że to doskonałe podsumowanie naszej dzisiejszej opowieści. Historia Zielonki pokazuje, że warto być czujnym, zadawać pytania i angażować się w sprawy swojej społeczności. Bo tylko w ten sposób możemy mieć pewność, że nasze miasta są zarządzane w sposób transparentny i zgodny z interesem mieszkańców.
No cóż, to była naprawdę fascynująca podróż przez zawiłości lokalnej polityki. Mam nadzieję, że ta historia zainspiruje naszych słuchaczy do bliższego przyjrzenia się temu, co dzieje się w ich własnych miastach i gminach.
Ja również mam taką nadzieję. Bo jak pokazuje przykład Zielonki, czasem rzeczywistość może prześcignąć najbardziej wymyślne scenariusze. Na tym kończymy dzisiejszy odcinek Gen F M. Dziękujemy za uwagę i zachęcamy do aktywnego udziału w życiu waszych lokalnych społeczności. Do usłyszenia.